Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ogromnie dziękuję za przybycie. Widzę cudownych, wspaniałych gości, których zapraszaliśmy i jak widać, jak zwykle nie zawiedli. Dlaczego Was zaprosiliśmy? Dlatego, że chcemy się pochwalić, co udało nam się zrobić. To są piękne, wspaniałe, strasznie pracowite aktorki, które przez kilka miesięcy przygotowywały to, co się tutaj za chwilę wydarzy. Ja oczywiście muszę przekazać magiczną formułę. Wszystko dzieje się w Fundacji Pracownia Kompetencji, którą razem z koleżanką Klaudią prowadzimy. Projekt nazywa się SAGA, czyli Seniorska Aktywna Grupa Animatorów. Także jeśli ktoś chce doczytać, to można się naszym biustom przyglądać z bliska. Nikt dzisiaj nie będzie miał pretensji. Tak, projekt jest finansowany z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich dzięki Narodowemu Instytutowi Wolności. I grupę przygotowała i wytrzymała te wszystkie nerwy i napięcia, jak również konflikty, walki o solówki i tak dalej, i tak dalej. Iwona Bekisz.
Szanowni Państwo, nie spodziewałam się, że tylu będziemy mieli widzów, ale super, tym bardziej mi miło. E, tak, z reżysera, jak się okazuje, i wcale tego nie zaplanowałam, nie ukartowałam, z reżysera stałam się odtwórczynią jednej z głównych ról, bo oczywiście wszystkie tu panie mają swoją główną rolę do odegrania. E, I właśnie, moi drodzy, w rolę Kopciuszka wcieliła się e, nasza uczestniczka, koleżanka Jadzia. Jadzia jest chora, ale trzymamy wszyscy za nią kciuki. Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia i Jadziu, ustępuję miejsca następnym razem. Ty tam szybko nam zdrowiej, kochana. A ten dzisiejszy spektakl, który tak naprawdę może być nazwany próbą generalną, proszę Państwa, właśnie Jadzi dedykujemy. Wszyscy Jadzie pozdrawiają, to tym bardziej jest nam miło. Moi Państwo, miło mi zaprosić na spektakl pod tytułem Kopciuszek na wesoło.
Niezwykłe to miejsce. Kulisy, kurtyna.
Trzy dzwonki, za chwilę się spektakl zaczyna. Już cisza zapada, reflektor mrok tnie, bo zaraz na scenie coś zacznie dziać się. Bawimy się w teatr, to świetna zabawa, bo można tu kogoś innego udawać. Bawimy się w teatr z zapałem dziecinnym, to miłe przez chwilę być całkiem kimś innym. Chcemy wam przedstawić bajkę dobrze znaną, od wieków Kopciuszkiem nazywaną. Dodaliśmy szczyptę humoru, bo to nikomu nie szkodzi, a nawet pomoże. Życie wam osłodzi. Koniec mego wymądrzania, czas przecież ucieka. Wesoła zabawa już na was czeka.
Ta kuchnia to moje królestwo. Ta kuchnia to cały mój świat. Do stołu nakrywam i gary wciąż zmywam, by wszędzie mej pracy był ślad.
Kopciuchu, Kopciuchu, masz pryszcza na uchu.
Kopciuszku, podaj mi lody, Coca-Coli nalej dla ochłody.
Kunegundo, Petronello, już biegnę, już lecę.
Dobrze, że takie kopciuchy chodzą po świecie.
Dalej, moje panny złote, do kina już czas. Droga wszak daleka, a tam na nas Mel Gibson czeka. A ty, Kopciuszku, gary do zmywary, gotuj, zamiataj i bierz, gdzie twoje miejsce chyba wiesz.
Ach, choć jestem niedużą dziewczynką, choć przecież niewiele mam lat. Znów do stołu nakrywam, gary wciąż zmywam, by wszędzie mej pracy był ślad. Radio sobie włączę i posłucham. Może jakieś wpadną mi do ucha.
Uwaga, uwaga, tu program trzeci Polskiego Radia. Nadajemy specjalny komunikat. Królewicz Adaś zaprasza wszystkie dziewczęta na bal do dyskoteki Spełnione Marzenie w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej. Wstęp wolny, strój dowolny.
Ach, jakże mi żal, że nie dla mnie ten bal. Lecz co? Dżinsy podarte, koszula flanelowa. No przecież to nie jest kreacja balowa. Ale czekajcie. <laughs> Fryzjer ze sto sześćdziesiąt. Co tam? Bu- buciki. Buciki trzysta. Widziałam tak. Super były buciki. Sukienka z butiku. Mm, sukienka z butiku. Sumujmy to wszystko dokładnie. Dwie emerytury babci nie starczą, by wyglądać ładnie. Sobota więc w domu. No i już. Po krzyku.
Lecz jak to w bajkach zawsze bywało, coś dziwnego potem się stało. I tak smutnego Kopciuszka odwiedziła znajoma wróżka.
Ej, Kopciuszku, a czymżeś tak bardzo zmartwiony? Chociaż życie nie jest lekkie, ma słoneczne strony. Tu jest, są buty i suknia balowa, bo, bo, bo ja ciebie jako wróżka będę sponsorować. Ubierz się szybciutko, pomaluj starannie, niechże świat się przyjrzy tak uroczej pannie. Choć do dyskoteki droga jest daleka, nie masz się co martwić, bo Mercedes czeka. Posłuchaj uważnie, co ci powie dobra wróżka. Równo o dwunastej pryska czar z Kopciuszka. A, a co to oznacza? Powiem ci w sekrecie, w łachmanach zostaniesz na tym parkiecie.
Dzięki, dzięki, dobra, wróć. Nim przebrzmią ostatnie kuranty zegara, do domu prościutko wrócić się postaram. Mam maskę teraz. <laughs>
Tu nie znajdę żony, choć mam dobre chęci. Od tych dziewczyn aż w głowie się kręci. Lecz choć się gorliwie każdej przyglądałem, wybacz, drogi ojcze, żadnej nie wybrałem.
Ale synu, to widok wspaniały. Wszystkie piękne panny przyjechały.
Tato, wiem, żeś już stary, proszę więc, załóż okulary.
Miałeś, sy- miałeś, synu, rację, przez to, co ujrzałem, nie zjem już kolacji. Chociaż spójrz na chwilę, ta Kunegunda i Petronela.
Tato, mamo, brzuch aż boli.
Synku, czy ty jesteś chory? A może to koronawirus? Nie, to chyba Petronela.
Ale jak to zwykle w bajkach bywa, nadeszła ta chwila właściwa. I królewicz dzięki temu, że miał wzrok sokoli, zobaczył Kopciuszka, jak kroczy powoli. I jak to znowu w, maj- w bajkach bywa, coś w tańcu. I jak to znowu w, majk- w bajkach bywa, czas w tańcu bardzo szybko upływa. Już dwunasta, pora do domu uciekać.
Witaj, moja miła, tak długo tęskniłem, wiedziałem, że przyjdziesz, bo o tobie śniłem. Wszystkie horoskopy w gazetach czytałem, w gwiazdach cię szukałem. Ach, muzyka?
Ach, tańczmy w zachwycie. Najpierw noc przetańczmy, potem całe życie.
I jak to znowu w bajkach bywa, czas w tańcu bardzo szybko upływa. Już dwunasta, pora do domów uciekać, ale serce Kopciuszkowi każe jeszcze czekać.
Serce nie sługa. Jacie, jacie, wróżka, wróżka. Mój miły, mój królewiczu drogi, czas już opuścić gościnne progi.
Ależ moja kochana, ta dyskoteka trwa przecież do rana. Najdroższa, w swoich uczuciach ci mówię, a ty mi uciekasz, rzucając obuwie. Zobaczmy ten bucik. Ma naszywkę in blue. A to droga firma. Trochę znam się na tym. Ach, sprawa do przodu. Posuwa się ślicznie. Odnajdę ukochaną telefonicznie. Brem.
Halo? Halo, tu salon firmowy In Blue. Skoro zadzwonił pan tu, przedstawię ofertę firmową. Właśnie, właśnie mamy kolekcję nową.
Proszę sprawdzić w komputerze, kto ostatni kupował złote pantofelki. Numer trzydzieści sześć. I cześć.
Chwilę, chwileczkę, bo właśnie moja tresowana mysz zaczęła mi kabel gryźć. O, sio. Jeszcze moment, jeszcze moment, już sprawdzam. Złote pantofelki numer trzydzieści sześć kupowała wróżka. A jeśli wróżka, to dla Kopciuszka.
Dziękuję serdecznie miłej pani i proszę uważać z tymi myszami. Sprawa wyjaśniona. Dlaczego uciekła? Zaraz się przekonam.
Wcale ze mną nie tańczył, nie rozmawiał.
Przecież i tak tańczysz pokracznie. Kto z tobą zatańczy, prędzej w tańcu zaśnie.
A ty tylko pod ścianą stałaś i jak ta koza w miejscu skakałaś.
Cóż, drogie moje kochane, przecież jesteście wyczerpane, nie kłóćcie się. Jesteście przecież obie wspaniałe.
Widzę właśnie, ktoś pod dom podjechał. Widzę królewicza, ale będzie uciecha.
Witam, moje drogie panie. Stańcie proszę przy swej mamie. Bucik proszę, przymierzajcie. Me... Jeśli bucik na nóżkę pasować będzie, to moją królewną na wieki będzie.
Jam pierwsza, bom starsza, chociaż nie wyglądam. Bucikowi hmm, się przyglądam. U, co to za firma ten bucik wyprodukowała, że moja hmm, nóżka hmm, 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 na niego za mała. Hmm.
Teraz ja. Na mnie na pewno będzie dobry. Nie będzie leżał jak ulał. I książę będzie mnie przytulał. Ojej, za mały, niestety, niestety nie pasuje, jak wół do karety.
Któż to w kąciku ciekawie spogląda oczkami, policzki ma zlane rumieńcami. Przymierz i ty, panienko miła, obyś to ty tą jedyną była.
Patrz, bucik pasuje na twą małą nóżkę. Już stąd nie odejdę, zostanę z Kopciuszkiem. Zawsze będę kochał, przyrzekam to święcie. A teraz szykujemy weselne przyjęcie.
Możemy prosić głośniej? No tak średnio, to później może nam się uda. Tak? Dobra, my śpiewamy i Państwo nam pomogą. Nam muzyka w tańcu nie przeszkadza.
W starych bajkach nudno. Wymyśleć już pora. Wymyśleć inny morał trzeba. To by było na tyle.
W starych bajkach nudno, już przejadł się morał. Nowe zakończenie wymyślić już pora. Kapturek nie skończy życia tak tragicznie. Zamiast zabić wilka może być wesoło. Drapieżnik dostanie przydział do zoo.
Smok nie zginie śmiercią okrutnie banalną. Pragnienie ugasi wodą mineralną.
Jaś Małgosia nie ugryzą ściany, chociaż jest piernika, wedla i goplany.
Ejże, Baba Jago, nie strasz ich niewolą, bo bez konserwantów pierniki jeść wolą.
A Kopciuszek z księciem wesele wyprawią i w podróż poślubną na Kretę pojadą. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Prosimy o brawa za naszą odwagę, bo my nie aktorzy, lecz dzielni seniorzy, a miła publika brawek nam przysporzy.
Proszę Państwa, dziękujemy pięknie, ja ślicznie w imieniu całej mojej ekipy. Tak, a są ze mną Weronika, Weronika Królewicz, Teresa, narrator tej bajki, Iza, proszę Państwa, powinna znaleźć zatrudnienie w firmie InBlue, Ewa, mój sponsor, Mariola, moja przyrodnia siostra, wredna okrutnie. Proszę Państwa, macochy y, różne są. Moja jest jeszcze całkiem niezła. Alicja. Alicja okazała mi więcej łaski i zrozumienia. Dziękuję, Alicjo. Krysia, surowy król, jemu się podobają wszystkie kobiety, nawet gdy wina brak. E, Basia, tak zatroskana i wpatrzona mamunia w swojego synunia, że koronawirusa już mu chciała wmówić. Tak, tak, synuś mamusi, kochani. Wiecie, żadna żeniaczka, mimo że na wesele zaprosili. Teresa, Teresa, proszę Państwa, dobra dusza naszego towarzystwa, no i jedna z dam dworu została wybrana przeze mnie jako dama dworu. E, A dlaczego? Zachęciła mnie reklamą pierników Wedla i Goplany. I proszę Państwa, Dorotka Sierotka też przygarnęłam na damę dworu. Ze mną jest, kochani, jeszcze to nie ostatni nasz występ. Zapraszamy na kolejne. Będzie równie miło, fajnie, wesoło. A jak to na weselu bywa, przygotowaliśmy dla wszystkich drobny poczęstunek. Bo jak wiecie, pierwszy rok po ślubie jest niesamowicie słodki. I nie bez powodu pierwszy miesiąc nazywają miodowym miesiącem, prawda?
Kochani, kochani, to mówię o pierwszym miesiącu i pierwszym roku, a potem jak u wszystkich.
Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy. Proszę się częstować.
Serce moje, nie ma takich jak my dwoje.